Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, kolejny odcinek z Rocket League'a, niestety, jak widzicie, samemu. Ruszamy, moi drodzy, na murawę. Ja dawno nie grałem w Rocket League swoją drogą, więc spróbujmy sobie, spróbuję sobie zagrać rankingowe pojedynki. I moim autkiem, którym sobie będę grał, będzie Bone Shaker z kolekcji Hot Wheels. Więc Bone Shaker to jest bardzo fajne autko dla mnie. Ja, mi się gra Bone Shakerem najlepiej, więc ja sobie zostawię Bone Shakera, a do reszty po prostu będziemy sobie cały czas dążyć, prawda? Do reszty będę cały czas sobie zdobywał malowania i let's go! Zaczynamy The Destiny, moim rywalem. Oj, dawno nie grałem w Rocket League'a i to właśnie się mści. Przegrywam już jeden zero. pięć sekund minęło, a ja już przegrywam. No, dawno nie grałem w Rocket League'a. Dobra. Jezu, zapomniałem, jak to się gra. No właśnie, to, je, to nie jest naj, najlepsze. Jeszcze mnie tutaj gościu rozwala. cztery czterdzieści jeden. Oczywiście zagramy sobie dwa mecze, może trzy, zobaczymy, jak nam pójdzie, ale ja póki co przegrywam dwa do zera, co mi się średnio szczerze podoba. Zresztą kto lubi przegrywać? Chyba nikt nie lubi przegrywać. Chyba nikt nie lubi przegrywać, więc no chyba nikt nie lubi przegrywać. Dobrze, że to obroniłem. Tylko że gościu znowu jest szybszy. Tylko że gościu znowu jest szybszy przy tej piłce. Pomogłem mu. Pomogłem mu, cholera jasna. trzy do zera. Ajajajajaj. trzy do zera, moi drodzy, jest bardzo kiepsko. Naprawdę jest mega kiepsko. Może teraz chociaż nie. trzy do zera to nie jest dobry wynik.
Chociaż jeszcze trzy minuty czterdzieści sekund mam. Chyba że znowu tutaj strzeli! Jeszcze trzy minuty to niby jest dużo czasu, ale kurczę. cztery do zera przegrywam. Nic nie mogę w tym meczu zrobić. Dawno nie grałem i właśnie tego jest teraz tutaj kwestia. Tego, że dawno nie grałem. pięć zero, dałem mu tą bramkę niestety. No strasznie, strasznie kiepsko. Strasznie kiepsko mi idzie. trzy minuty trzydzieści sekund. sześć zero. No rozwala mnie chłop totalnie. Totalnie mnie chłop rozwala. Ja dawno nie grałem w Rocket League'a, to jest kwestia tego, więc od razu poszedłem na głęboką wodę i proszę bardzo, zemści się to na mnie. Od razu poszedłem na rankinga i od razu, proszę bardzo, testują mnie. Może teraz, może teraz, może teraz, może teraz, może teraz? Nie. Odbił się od słupka, gościu. Nie, nie tak. Nie tak to miało być. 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 Nie. Będzie siedem. Tak jest. Nie ma siedem jednak. Nie ma jednak siódemki. Jednak jeszcze siódemki nie ma, ale teraz będzie. Teraz będzie. Albo jednak nie. Dobra, będzie się sześć jeden? Nie, nie będzie sześć jeden. Wybronił się. No co za człowiek. siedem zero jednak. Noż kurde. Dwie minuty do końca, a ja przegrywam siedem zero. No ale to też nie jest tak, że tylko on tu coś kreuje. Ja też staram się coś kreować. Ale no właśnie, chłop jest dużo lepszy, widać po nim. Jak on nie ma rangi, to ja się naprawdę zdziwię. siedem zero, moi drodzy. Bardzo kiepsko. Minuta czterdzieści. Dobra, sam se to zepsuł. Wybicie. Nie tak, nie tak to miało być. Nie tak to miało być zdecydowanie.
Gościu to odbije. Dobra. Jakoś to odbiłem na swoją korzyść. Jest! Jest honorowa bramka. Musiał mi aż pomóc przeciwnik, żeby, żebym miał tą bramkę. No cóż. Dzięki za pomoc, chłopie. No, minuta, no to już nie strzelę tych sześciu bramek, na pewno. Siedmiu tym bardziej nie strzelę. Osiem do jednego, moi drodzy. Mam jedną bramkę i to jest najważniejsze, że nie zakończyłem tego spotkania do zera. Rozwaliłem go, co prawda, ale to mi nic tutaj, kurde, nie da. To mi nic nie da. dziewięć jeden. czterdzieści cztery sekundy, moi drodzy. Nie no, nic się nie, nie stało, chłopie. Jesteś lepszy ode mnie, więc... Okej, dzięki. Dobra, dzięki. I guess. I guess dzięki. Okej, dziewięć dwa, moi drodzy. Co gościu mi daje te bramki? Ty, gościu, bo cię jeszcze dogonię. Patrzcie gościa. Czy on mi oddaje zwycięstwo? Gościu, ja naprawdę wiem, że jestem słaby. Nie musisz mi jeszcze tego udowadniać bardziej. Chyba że gościu wie, że ja jestem youtuberem i wie, że nagrywam i, i chciał po prostu być dla mnie miłym. Też y, istnieje taka opcja. Nic się nie stało, gościu, taka gra. Taka gra, gościu. dziewięć trzy wygrałeś, zasłużenie. Zasłużenie wygrałeś, więc... No dobra gra, dobra gra. Fajnie było. Zasłużyłeś na ten, na to zwycięstwo, chłopie. No, ja w tym meczu kompletnie nie istniałem. Ja w tym meczu kompletnie nie istniałem, czego dowodem są te trzy bramki. Szukamy kolejnych moich, moi drodzy, meczów. O, już znaleźliśmy. Champions Field kolejny raz. Chyba też na tej mapie był rozgrywany poprzedni mecz. O, gościu z gwiazdkami w niku.
Aj, tym razem już troszkę agresywniej idę. Zauważcie. Jest! jeden zero, moi drodzy. Zaczynamy dobrze. Zaczęliśmy dobrze to spotkanie. Chociaż gościu widzę, że ma lekkie lagi. Gramy ze zwycięzcą turnieju sezonu dwunastego, więc zobaczymy. Więc zobaczymy. Więc gościu, który musi być jakimś albo półzawodowcem, albo profesjonalistą. Oj. W porównaniu do mnie, gdzie ja jestem pewnie nowicjuszem. Ale wygrywam póki co. Zobaczymy, jak będzie z dalszą częścią tego spotkania. Bo póki co wygrywam, ale tu już on to zmienił i to już nie jest moja piłka. Uratować to. jeden do zera. Wyjazd. Wyjazd z tym, moi drodzy. Dobra. Wybuch, wybuchłem. Jest! Na szczęście dwa zero. Wykorzystałem to, że jego nie było w pobliżu bramki. I dwa do zera, moi drodzy. Wygrywamy. Wygrywam dwa do zera, moi drodzy, więc jest gites. dwa do zera i lecimy dalej. Po raz trzeci. O! Gościu mnie... Gościu niestety... Gościu niestety, moi drodzy... Gościu niestety tutaj wykorzystał to. Yy, mój błąd wykorzystał, więc zobaczymy. Ale on ma teraz lagi, więc ja muszę to wykorzystać. Już mu wrócił ping. Nie lubię tego. Czy nie? Nie wrócił mu chyba jeszcze. Trzeba to wykorzystać. Dobra. Oj. Dobra. Wybita. I lecimy. Lecimy z kontrą. Niestety nie lecimy. Wyjazd. Dobra. Wybijamy na jego połowę. Dwie minuty pięćdziesiąt sekund do końca tego spotkania.
Dobra. Jakoś tu próbuję obronić. Okej, boczkiem. Obroniłem. Dobra. Jest trzy jeden, moi drodzy. Moi drodzy, mamy yy, trzy jeden. Dobra, hop. Obronił to. Mogłem to do tego jeszcze dojechać, ale myślałem, że się pomyli. Ale się nie pomylił, gościu. Teraz ja się pomyliłem i muszę wracać. trzy dwa, moi drodzy. trzy do dwóch. trzy do dwóch, moi drodzy. I wracamy do spotkania. Wrzutka. Niestety nie taka, jak sobie to wymarzyłem. Dobra. Okej. Gościu mi troszkę tutaj dopomógł i jest cztery dwa. cztery dwa, moi drodzy. cztery do dwóch. Moi drodzy, yy, wygrywamy to spotkanie i zobaczymy, jak się spiszemy. Okej. Jest git. Wrzutka i strata. Niestety. Aj. Nie tak. Ała. Nie tak. Rozwalił mnie. Rozwalił mnie, gościu. Dobra. Wyjazd na jego połowę. Cyk. Dobrze, dobrze, dobrze. pięć dwa. pięć do dwóch, moi drodzy.
pięć do dwóch i opuszcza grę mój przeciwnik. Myślę, że możemy zakończyć, chociaż lepiej chyba by było zakończyć z jakimś, z jakimś bilansem. No to jeszcze jeden meczyk sobie zagramy. Jeden mecz na rozstrzygnięcie tego odcinka. Bo póki co mamy zwycięstwo, porażkę, porażka, zwycięstwo. No i zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Szukamy przeciwnika, znaleźliśmy Fair Einris, minus tysiąc aura, ok. Czyli gościu, który chyba jest naprawdę na tą grę bardzo zdenerwowany. Ciekawe dlaczego. Kurczę. Kurde, no znowuż mi gościu tą piłeczkę zabrał. Dobra, wybijamy. Gościu teraz będzie tą piłkę kontrolował. Niestety. zero do zera. I gościu będzie tutaj tą piłkę kontrolował. Dobrze, wybiłem. Fair Einris. Fair Einris. Dobrze. Ładnie. Ładnie leci piłka do niego. Tak, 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 tak. Tak jest! Oj, za bardzo czubem mojego pojazdu to odbiłem. I to leci, i to leciało do mnie. Kurde! Dobra, wyjazd. Wybicie piłki. Clear ball. Kurczę, znowu. A, gościu mnie będzie orabiał kolejny. Ale już jest gites, bo nie straciłem jeszcze bramki. Ale też jest źle, bo nie strzeliłem jeszcze. jeden zero straciłem. Ja nie będę nic mówił. Bo jak coś mówię, to to się wydarza. Lecimy. Skupionko na maksa. Hop. Dobra.
Znowu był szybszy. Turbo. dwa zero. Szlak. Po prostu szlak. dwa zero. Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wracam, wracam. Robię double tapy, double jumpy. Dobrze. Double jumpy, double jumpy. Dobrze. Dobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Wracam, wracam. Dobra, muszę wybić. Niestety to musiałem na swoją połówkę wybić. Okej. Kurde! Nie tak. W ogóle nie tak to miało być. Dobra. Gościu, gościu. Wyjazd. Kurde, nie tak. Źle to robię. Ja widzę, gdzie ja tu robię błąd. Jest obrona. Druga obrona. Dobra, cyk. Lecisz, lecisz, piłko. Oczywiście musiał to obronić. Musiał to wybić. Wybijam. Zabierz mi? Nie, nie zabrał mi. Kurde! Ja mu chyba zabrałem. Siup! Obronił to. Minuta do końca, a ja przegrywam dwa do zera. trzy do zera przegrywam. pięćdziesiąt siedem sekund do końca, więc raczej już nic tu nie zrobię. Dwie obrony, co prawda, były, ale co mi po obronach, jak tutaj się liczą bramki. Dobra, jest, jest pierwsza bramka. Mamy jeszcze czterdzieści sześć sekund na dwie bramki. To jest szansa. Jest szansa, tylko musiałbym dobrze wykorzystywać swoje sytuacje. Gościu mi podał prawie. Czemu ja byłem tak daleko od piłki?
trzydzieści sekund. Dobra, wyjazd. Dobra. Już nie, już nie strzelę mu. Nie, koniec. Koniec, moi drodzy. Koniec. Koniec. Jeszcze mi strzelił bramkę w ostatniej sekundzie. No co za człowiek. cztery do jednego, moi drodzy, przegrałem. No ale była walka, moi drodzy. Tym bardziej, że gościu ma rangę, więc... Niestety ten odcinek na minus. Ten odcinek niestety na minus, moi drodzy. Aczkolwiek ja jestem zadowolony. Ja jestem szczęśliwy, że wróciłem sobie do tej gry, bo to jest naprawdę świetna gierka. No i co? Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.